I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
Tego Mi Banda testuję już ponad pół roku. Powiem dzisiaj trochę o funkcjach treningowych, sportowych. Zapraszam do materiału.
On a sleepless night. Try to catch me howling at the moon.
Na początku nie będziemy mówić o wyglądzie czy jego tarczach, ale skupmy się na funkcjach sportowych, bo jeżeli szukamy opaski do wyświetlania powiadomień z telefonu, to już teraz Wam mówię, że jest to bardzo dobra opcja. Ale co, jeżeli chodzi o sport? No nie do końca jest tak idealnie. Zacznijmy od podstawowych pomiarów, czyli kroki i sen, czyli to, co opaska mierzy nam cały czas i nie musimy tego specjalnie włączać. Pomiar kroków nie jest dokładny. Jesteście zdziwieni? No ja też byłem, jak z rana wybierałem się na wycieczkę samochodem i miałem 150 kroków, a po przejechaniu 300 km miałem już 1000. Zwyczajnie od machania rękami na kierownicy naliczały mi się kroki. Opaska nalicza po prostu machnięcia ręką, więc nie możemy mieć w sumie do niej o to pretensji. Jednak to, co trzeba docenić, to że jednak te kroki zlicza najdokładniej z takich tanich opasek. Da się ją oszukać, tak jak mówiłem wyżej, ale w większości dnia, jak normalnie chodzimy i machamy przy tym rękami, w sumie machnięcia ręką są zliczane dosyć dobrze. Kolejna sprawa, sen. Tutaj miałem różnie, w większości godzina zaśnięcia i pobudki się zgadzały, jednak czasami opaska pokazywała mi pobudkę zaraz po budziku, gdzie ja go wyłączyłem i poszedłem spać jeszcze na godzinę. Kolejnym problemem było spanie w dzień. Jeżeli na przykład spałem od 18 do 22 i później na przykład od 1 w nocy do 7 rano, to opaska potrafiła łapać tylko ten pierwszy sen, więc nie jest idealnie, ale nie możemy wiele wymagać od opaski, którą można kupić za około 100 zł. Tak naprawdę te statystyki są tylko poglądowe, tak żebyśmy mogli sobie je porównać z innymi dniami i na przykład żeby poprawić swoje wyniki, czyli mieć wydajniejszy sen w aplikacji, czy więcej pokonanych kroków danego dnia. Teraz skupmy się na opcjach treningowych. Jak widzicie, mamy tutaj bieganie na zewnątrz, bieżnia, rower, spacer, ćwiczenia, pływanie. Na początek raczej najpopularniejsze bieganie na zewnątrz. I są dwie opcje. Możemy włączyć aktywność z poziomu opaski i tutaj jeszcze opcja z telefonem w pobliżu lub bez, ale też z poziomu aplikacji w telefonie, ale wtedy ten telefon już koniecznie musimy mieć ze sobą. No i przy każdym rodzaju uruchomienia dostajemy w sumie inne wyniki. Jeżeli weźmiemy tylko Mi Banda i telefon zostawimy w domu, to od razu dostajemy komunikat, że z racji braku GPS wyniki mogą nie być dokładne. No i nie są. Przebiegnięte kilometry liczone są tylko na podstawie machnięć naszą ręką, no chyba że Mi Banda zapniemy na nogę, a jeżeli uruchomimy bieganie z poziomu opaski i mamy ją połączoną z telefonem, to dzięki GPS z telefonu przebyta odległość jest mierzona dosyć dokładnie. Porównywałem to z Endomondo, wyniki są niemal identyczne.
Tutaj warto zaznaczyć, że jeżeli macie telefon Xiaomi, to przy Endomondo najlepiej zablokować aplikację, żeby nie zamykała się w tle. Tak samo najlepiej zrobić z Mi Fit, w zależności z której korzystacie. A dodatkowo w ustawieniach dobrze zezwolić na maksymalny dostęp do GPS. Najlepsza opcja to jeżeli aktywność uruchamiamy z poziomu telefonu. Na opasce tak samo wyświetlane są informacje, ale po aktywności w aplikacji Mi Fit mamy więcej zebranych informacji. Nie wiem, czemu tak jest, powinno to tak samo wyglądać bez różnicy, czy trening zaczynamy z telefonu, czy z opaski, jeżeli mamy ten telefon przy sobie. W innych aktywnościach jest tak samo. Najwięcej informacji jest zbieranych, jeżeli zaczynamy sport z poziomu aplikacji. A mamy tu takie dane jak czas aktywności, średnie tempo, ile spaliliśmy kalorii, dodatkowo strefę tętna, czy nie biegamy za szybko i nie mamy zbyt dużego tętna, rytm naszego biegu, długość kroku, wysokość, na jakiej się znajdujemy, a jak łączymy się tylko z poziomu opaski, to od razu mamy ikonkę, że informacje są zbierane tylko z niej, wykres tempa, tętna i wysokości. Jest tego trochę mniej i tak samo jest z innymi aktywnościami. Na szybko pokażę tylko, jakie informacje są zbierane podczas innych trybów. Przy rowerze najważniejsze to prędkość, tętno i wysokość. Przy zwykłych ćwiczeniach, czyli siłownia czy jakieś ćwiczenia w domu, dostajemy informacje o tętnie, spalonych kaloriach i czasie trwania. No i pływanie. Tutaj od razu pochwalę Xiaomi, bo ostatnio była aktualizacja, która poprawia algorytm do zliczania przepłyniętych basenów. I działa to lepiej. Czy jest super? Różnie to wyglądało. Najgorsze jest to, że co prawda opaska może być zanurzana i nawet brałem ją na saunę, a później znowu do wody i nic jej nie jest, ale korzystanie z niej, jak jest zamoczona, to jest tragedia. Dotyk nie działa, albo ledwo działa chwilę po wyjęciu z wody i trzeba czekać, aż będzie sucha, żeby dało się cokolwiek zrobić. Nawet podczas pływania pod wpływem wody potrafi się nam zastopować aktywność, ale jeżeli już chodzi o same zliczanie, jak pominiemy powyższe problemy, to opaska całkiem dobrze radzi sobie z przepłyniętą odległością. Jednak raczej nie polecam jej, jak ktoś się tylko nastawia na to, szukając opaski. No i w sumie to by było na tyle z funkcji sportowych. Aha, jeszcze tętno. Pomiar, tak jak i reszta, jest tylko poglądowy, ale wykres pokazuje podobną wartość, jak ja zmierzę sobie przykładając dłoń do tętnicy, więc w tym aspekcie nie jest źle. Na pewno może to być przydatne dla osób, które mają problemy zdrowotne, bo będą wtedy widoczne nasze skoki tętna. To teraz powiedzmy sobie trochę o wyglądzie i o tym, co ta opaska w sumie jeszcze oferuje. Jest ona dosyć mała, więc pasuje do każdego ubioru. Dostępnych jest już do niej też dużo różnych pasków, ponieważ te z Mi Band 4 są również takie same jak w Mi Band 3 i w razie czego możecie sobie je wymieniać. Zapięcie jest według mnie ok, co prawda jest to tylko taki klips i czasami jak o coś zaczepimy, to opaska może nam się odpiąć, jednak ja nie miałem z tym problemu. Na co dzień dobrze trzyma się na ręku, mamy tutaj więcej dziurek do zapięcia niż w wersji trzeciej. Moim zdaniem trochę na minus jest to, że z tej silikonowej opaski musimy wyciągać pastylkę, aby ją naładować i przez to niszczy nam się też ta opaska.
Co prawda są już nieoryginalne ładowarki, które ten problem rozwiązują, ale podobno nie jest to idealne. A na plus na pewno ekran. W porównaniu do trójki, gdzie ekran był jednokolorowy, tutaj mamy kolorowy ekran 0,95 cala OLED. Do wyboru mamy kilka tarcz z poziomu zegarka oraz wiele więcej w aplikacji Mi Fit, o aplikacjach zewnętrznych nie wspominając. Więc możemy też spersonalizować sobie informacje wyświetlane na ekranie głównym. Po nim mamy zakładkę status. Tutaj znajdziemy informację, ile kroków zrobiliśmy, ile to jest kilometrów, ile spaliliśmy kalorii. Dalej jest tętno, o którym mówiłem wyżej, trening, czyli te wszystkie tryby sportowe, pogoda, ona synchronizuje się z telefonem i mamy podgląd na kilka dni do przodu. Dalej są powiadomienia, które możemy zmienić w aplikacji, to znaczy z jakich aplikacji mają nam się pokazywać. No i opcja więcej, gdzie możemy ustawić tryb nie przeszkadzać, który wyciszy opaskę. Dalej alarmy, które ustawimy w aplikacji, a tutaj możemy tylko włączyć je lub wyłączyć. Nowość, która pojawiła się w wersji czwartej, to sterowanie muzyką. Według wielu osób super opcja. Chociaż jak mamy słuchawki bezprzewodowe, to raczej wygodniej jest po prostu dotknąć słuchawki. Mamy tutaj jeszcze stoper, minutnik, opcję znajdź telefon, co czasami jest opcją bezkonkurencyjną, szczególnie u kobiet, które łatwo wsadzają nie wiadomo gdzie jest swój telefon. W tej zakładce możemy też zmienić tarczę i mamy ustawienia, w których zmienimy jasność ekranu i jeszcze kilka innych opcji. Dotyk na opasce działa sprawnie, poza problemami na basenie, kiedy jest ona zamoczona. A jeszcze warto wspomnieć o dużym plusie, mianowicie baterii 135 mAh. Wystarcza ona na niecały miesiąc, jeżeli korzystamy z opaski praktycznie tylko do powiadomień, no i też nie za dużo. Czas pracy skraca się, jeżeli skorzystamy z trybów aktywności. Jednak i tak powinna Wam ona działać ponad tydzień przy codziennym sporcie. Na koniec wróćmy jeszcze do aplikacji, w której pokazywałem tryby aktywności. Na ekranie głównym mamy tutaj informacje o naszym śnie, tętnie czy krokach. Możemy też uaktualniać naszą wagę, a jeżeli mamy smart wagę Xiaomi, to powinno to się robić automatycznie. Sen jest rozbity na głęboki i płytki sen oraz pokazywany jest czas przebudzenia, co jak już mówiłem nie jest idealne, ale w większości poprawne. Mamy tu statystyki w porównaniu do innych, co powinno być motywujące i możemy sprawdzać, jak to wyglądało w dniach poprzednich. Tak samo wyglądają statystyki kroków. W aplikacji możemy dodać znajomych, którym będziemy udostępniali swoje informacje o śnie oraz aktywnościach. No i również w Mi Fit mamy dużo więcej ustawień niż na samej opasce. Możemy tutaj kontrolować blokowanie ekranu, wspomniane tarcze, wybrać, które aplikacje pokazują powiadomienia, ustawić, z jakiego miasta chcemy pogodę, a także czy opaska ma nam wibrować. Podsumowując, ja swoją opaskę do testów mam od sklepu Banggood. Jest to chiński sklep podobny do Gearbest, nie macie się co bać o zakupy u nich. Mają elektronikę w dobrych cenach. Aktualne promocje z tych sklepów, a także AliExpress znajdziecie w arkuszu, do którego link jest w opisie. A wracając do opaski, jest ona hitem. Temu nie można zaprzeczyć, ale także nie jest idealna, co widzieliście w materiale. Dane, które zbiera, trzeba traktować poglądowo, jednak są one w pewnym stopniu motywatorem do działania i do pokonywania swoich wyników. Ekran jest dużo czytelniejszy niż w poprzednich wersjach, a bateria trzyma równie dobrze.
Jeżeli zależy Wam na opasce, która będzie pokazywała powiadomienia z aplikacji, a sport ma być tylko dodatkiem, to jest ona idealnym wyborem. Brakuje mi tylko NFC i płatności zbliżeniowych, co ma być dostępne w wersji 5. Poza tym, jeżeli chodzi o tani zegarek z funkcjami smart, to śmiało możecie kupować. A jeżeli zależy Wam na sporcie, to może warto zastanowić się nad droższymi opaskami, a w zasadzie smartwatchami Amazfit. A ja teraz zabieram się za testy Honor Band 5 i Mi Band 4, a mam jeszcze Amazfit Verge i Amazfit Bip, o których niedługo też będą materiały. Testuję je ponad rok, więc też mogę trochę powiedzieć. Przygotowałem dla Was konkurs na Honor Band 4, który jest taki sam jak Honor Band 5, więc mogę Wam go rozdać. Aby go dostać, wystarczy subskrybować kanał, dać lajka pod filmem i napisać komentarz zaczynający się od K. Na koniec tylko zachęcam jeszcze do zaglądania do arkusza, który jest w opisie. Tam są najświeższe promocje na Black Friday i nie tylko. Do następnego, cześć!